Świat to nie tylko dom, praca i droga z domu do pracy. Świat to też miejsca, w których ludzie codziennie muszą walczyć o życie, gdzie codziennie trzeba uciekać i gdzie codziennie los przynosi kolejne problemy. Tak wygląda Irak, gdzie tylko kilkadziesiąt kilometrów dzieli względny spokój od ciągle jeszcze ciepłych zgliszczy. Taki jest Irak wyzwolony spod kontroli ISIS.
Czasami ludzie mnie pytają o to, czego my możemy, czy możemy się czegokolwiek nauczyć od uchodźców. I na to pytanie odpowiadam w taki sposób, że my, Polacy, możemy nauczyć się tego od uchodźców, abyśmy sami byli uchodźcami. To znaczy, abyśmy uchodzili od takich postaw jak samolubstwo, egoizm, osądzanie innych na podstawie jakichś takich zewnętrznych wizerunków. Od tego musimy uchodzić do tego, aby okazywać sobie wzajemnie serce, ale też uchodzić do tego, który jest sensem życia i niesie ten sens życia, który oddał za nas swoje życie. Ja wierzę w taki rodzaj uchodźstwa, do którego zapraszają nas ci uchodźcy, których spotkałem na Bliskim Wschodzie.
Na własne oczy zobaczył to Radosław Siewniak, jaworznianin, który z dnia na dzień podjął decyzję o wyjeździe na Bliski Wschód.
Ktoś kiedyś uratował moje życie i to też spowodowało, że nie tylko moje życie zostało uratowane, ale również zostało przemienione. I 29 kwietnia 2016 roku w takim codziennym czasie przy lekturze Biblii, Słowa Bożego i modlitwie usłyszałem takie bardzo dla mnie wyraźne słowo od tego, który uratował moje życie, żebym zaczął się uczyć języka angielskiego, a wówczas w ogóle języka angielskiego nie znałem, ponieważ Bóg chce mnie posłać nie tylko do krajów, gdzie nie tylko chrześcijaństwo jest w mniejszości, ale jest również prześladowane. No i wtedy zrezygnowałem z pracy w szpitalu w Chrzanowie, gdzie pracowałem. Wyjechałem na takie półroczne wyjazdy do Stanów Zjednoczonych, na Maltę, aby uczyć języka angielskiego. I kiedy wróciłem, znowu w modlitwie zapytałem: Panie Boże, gdzie chcesz mnie posłać? I 2 dni po tej modlitwie dostałem wiadomość mailową od pewnej organizacji, która prowadziła takie działania medyczne w Iraku, że poszukuje fizjoterapeuty, który byłby w stanie przyjechać do Iraku. Przez 3 miesiące nie byli w stanie nikogo znaleźć. Dla mnie to zaproszenie jednocześnie było odpowiedzią na tą modlitwę, którą miałem 2 dni wcześniej i to pytanie, które skierowałem do Boga, jak i również wypełnieniem się tych słów, które usłyszałem 2 lata wcześniej, że On chce mnie posłać właśnie do takich krajów, no i to właśnie uczynił.
Pan Radosław pracował w jednym z najtrudniejszych i najmniej sprawiedliwych miejsc XXI wieku, obozie dla uchodźców, w miejscu, gdzie spotykają się wyznania, kultury, doświadczenia i dramaty.
W obozach dla uchodźców jeździłem do namiotów, w których mieszkali pacjenci, którzy potrzebowali mojej pomocy fizjoterapeutycznej, jak i również mieliśmy jako organizacja, w której pracowałem, jedną klinikę w jednym maleńkim obozie. Maleńkim to znaczy dla 3000 osób, ponieważ niektóre obozy były dla 30 tysięcy osób. To miejsce jest ciekawym miejscem, bo z jednej strony jest to miejsce, gdzie ludzie mieszkają, jak nie powinni mieszkać ludzie. W namiotach, teraz temperatury w Iraku dochodzą do ponad 50 stopni. Wielu w tych namiotach nie ma klimatyzacji. Nawet gdy jest, to tam panują niebotyczne temperatury, zarówno na zewnątrz, a wewnątrz jeszcze większe. Ludzie, wielu z nich nie ma pracy. Musiało przed bojownikami państwa islamskiego uciekać, zabierając swój dobytek w reklamówkach, to co mogli zabrać w ciągu paru minut, tak żeby uciec i potem zamieszkać w namiotach. Czyli ten obraz życia w obozach jest naprawdę obrazem dramatycznym, związanym z bólem, z biedą, z nędzą. Ale z drugiej strony ci ludzie zachowali w sobie coś niesamowitego, ponieważ wojna nie okradła ich z gościnności, z życzliwości, z otwartości. I będąc tam, to przechadzając się po obozach, co druga rodzina zapraszała mnie, czy to na obiad, czy na to, żebym wypił z nimi chociaż herbatę, tak żebyśmy mogli ze sobą porozmawiać. Jedzenie oczywiście było do tego tylko pretekstem. I to jest coś pięknego i takiego kontrastowego, ponieważ kiedy tak patrzę chociażby na nasz kraj, to my mamy dużo, na wiele rzeczy nas stać, mamy swoje samochody, swoje domy, swoje prace, ale to często oddziela nas od drugiego człowieka. Tam żyje się inaczej, tam jest biednie, wiele ludzi nie stać ich na wiele, ale odnajdują to największe bogactwo, do którego jesteśmy zaproszeni, bogactwo spotkania się z drugim człowiekiem.
Decyzja o wyjeździe nie była trudna, była odpowiedzią na potrzebę serca i ducha.
Moim zadaniem jako fizjoterapeuty w Iraku było rozpoczęcie czy wystartowanie z kliniką fizjoterapeutyczną w Iraku. Tutaj muszę powiedzieć tak, że dla wielu Irakijczyków takie pojęcie jak fizjoterapia, ono nie istniało. Oni nie wiedzieli, co to jest. Bardziej wiązali jakieś pomoc związaną z ich chorobami, z tabletkami, ale nie z ćwiczeniami, nie z fizjoterapią. Tak to było takie wyzwanie, aby przekonać ich do tego, że fizjoterapia ma sens i że ona może im pomóc. Jak i też również szkolenie, bo też szkoliłem lokalnych fizjoterapeutów. Stąd to było moje zadanie, tak żeby zachęcić pacjentów do tego, że mogę im pomóc i to do tego pomagała mi terapia manualna. Jestem też, wykonuję tę część fizjoterapii. No i podczas nastawień kręgosłupa pacjentów, kiedy ten efekt był natychmiastowy, to też powodowało, że wielu z nich w bardzo szybki sposób podczas jednej sesji czy drugiej sesji było uleczonych. Powiadamiali o tym innych swoich sąsiadów, przyjaciół. No i w taki sposób mogłem tam rozpocząć pracę jako fizjoterapeuta, także ci pacjenci, oni zgłaszali się do mnie, abym mógł im pomóc.
To nie koniec drogi pana Radosława. W tej chwili przygotowuje się do wyjazdu do Nepalu, gdzie również chce pomagać potrzebującym. Więcej informacji można znaleźć na Facebooku pana Radosława Siewniaka.